Dziury.
It's just about time to go to the track for the beginning of the race, but before we do, Anthony Davidson, what types of strategy do you think we can expect?
Dobra, wieczorem tobie przypomnę. Co? Czekaj, ja zapisuję klip. Spierdolił mi co. Gdzie on się zepnął? Co? Ty jo, jestem szósty. Co jest? A nie, teraz pokazuję, że jestem... Ty bez kitu, pokazuję, że jestem szósty, a jadę za, cały czas za Oconem. To nieźle.
We've only got two laps of fuel left.
Kurwa, nie! Jaki finish? Co? <laughs> Jaki finish? Co? <laughs> Jestem kierowcą dnia X D. Ty, ale to mi przypomniało normalnie tego.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
Gasly i Hamilton, nie?
And I can see the driver.
Nie wyprzedziłeś mnie.
Jedna tysięczna, co? Ej, czemu ich pokazuje, że oni D N F-a mają? Co jest? Jaki bóg dziwny.